Witam w kolejnym filmie z serii Armii NATO, druga część Armii Francuskiej. Dzisiaj poprzednio pokazywałem modele w skali jeden do stu i w skali jeden do osiemdziesięciu siedmiu oraz jeepy w skali jeden do siedemdziesięciu dwóch, czyli bardzo małe pojazdy. Dzisiaj będzie ciężki sprzęt e, i duży przede wszystkim, bo w skali jeden do siedemdziesięciu dwóch. E, jeden w skali jeden do sześćdziesięciu czterech, chociaż tutaj nie mam pewności. To, co widzimy na, na filmie, jest to e, Mercedes G-Wagen przerobiony. On na przykład zmieni, zmieniłem kształt e, reflektorów, tak, trochę zamaskowałem, e, na Peugeota P cztery, który był samochodem terenowym, który wyparł poprzednio e, pokazywane Jeepy Willysy, które były do sześćdziesiątego szóstego roku produkowane przez Hotchkissa pod nazwą M dwieście jeden. One być może nadal są w magazynach, chociaż w dwutysięcznym roku Francja podobno zrezygnowała z, armia francuska zrezygnowała z używania tych samochodów i zastąpiły je właśnie Peugeoty P cztery, które są dużo, dużo większe oraz większe konstrukcje. Dobra. Mam całą serię tych Peugeotów P cztery. No, nawet zrobiłem tablice rejestracyjne i tak dalej, także co, oddalę troszeczkę, żebyśmy, żeby mogły wszystkie wejść na, znaleźć się w kadrze. Sam jestem ciekaw, bo ja bardzo dawno nie zaglądałem do tego pudła. To są moje zbiory sprzed lat. E, wtedy jeszcze nie było druku trzy D. Jedyną szansą uzyskania takich modeli było po prostu przerobienie ich z, z resoraków, tak? E, to jest cała seria Peugeotów P cztery, czyli takich podstawowych obecnie samochodów terenowych w armii francuskiej. dziesięć sztuk. No, do jakichś tam działań na planszy. Co my tu jeszcze mamy z małych pojazdów? Mam Renault Kangoo, które są używane jako samochody dostawcze. No i jakiś, na przykład, nie wiem, jak zupę trzeba dowieźć, albo coś niewielkiego, to właśnie zamiast odpalać duży samochód, zamiast na przykład brać Jeepa, to bierze się takiego Kangoo, który jest bardziej ekonomiczny. Albo jak trzeba podwieźć, nie wiem, załogę do śmigłowca lub samolotu na lotnisko, no to zawsze taki Renault Kangoo się przydaje. Zrobiłem trzy sztuki tych Renault.
I mam też jednego Renault dostawczaka w wersji van, e, no, które też się czasami przydają, jak trzeba, nie wiem, tam jakąś drobną amunicję dowieźć, czy jakieś inne wyposażenie. Jeżeli jesteśmy przy resorakach, no to mam jeszcze taki zestaw. To jest co prawda skala osiemdziesiąt siedem, no ale jest to jakiś tam tir z naczepą, a na naczepie, na naczepie przewożę koparkę. Jest to jakiś do, dla wojsk inżynieryjnych jakiś taki pojazd, tak? Dobrze, położymy go. <clears throat> No i przechodzimy do ciężkiego sprzętu. Zacznę od wabów. Mam waba z rakietami przeciwpancernymi. Ta wersja bodajże się nazywa Mephisto. No, to jest wydruk. To jest wydruk, przeze mnie tylko pomalowany, jakoś tam zwaloryzowany. I to w ogóle jest z filamentu, to nie jest żywiczny wydruk, także trochę widać niedoskonałości. Poprzednio pokazywałem A M X-y dziesięć P, czyli takie podstawowe transportery gąsienicowe w armii francuskiej. One były w skali stu. sto. Tu mamy A M X-a dziesięć R C, czyli kołową wersję tego pojazdu. E, taki powiedzmy lekki czołg, ogniowy środek wsparcia. W zasadzie w armii francuskiej to po prostu są lekkie czołgi, czołgi kołowe, tak? Oni wymyślili taki termin. To też jest filament, też widać, że, że dosyć niedoskonały wydruk jest, tak? No ale mam coś, a w ogóle śmieszne jest, bo e, e, s, e, szkolenia kierowców jednego i drugiego pojazdu były wystandaryzowane. Mianowicie e, miały one podobną, podobny sposób kierowania. Mają nadal, bo są używane przecież w armii francuskiej, tak? Podobny sposób kierowania. Czyli ten kołowy pojazd, on nie ma osi skrętnych, tak? Te, te koła są osadzone e, nieruchomo, tak? Nie mają tutaj żadnych drążków skrętnych, układu kierowniczego, tylko że jeżeli chcemy skręcić takim pojazdem, to te koła hamują, tak jak w czołgu hamuje się gąsienicą i pojazd obraca się wokół własnej osi. <laughs> Bardzo, bardzo ciekawy patent. Nie wiem, czy jest powtórzony gdziekolwiek w, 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 K T O, czyli kołowych transporterach opancerzonych, czy też jakichś lekkich czołgach kołowych w jakimś innym państwie, tak, w jakiejś innej armii. W każdym razie Francuzi wpadli na taki pomysł i dzięki temu kierowca wyszkolony na tym A M X dziesięć R C może spokojnie przesiąść się na A M X dziesięć P, a nawet na czołg A M X trzydzieści, ponieważ układ kierowania jest identyczny. Skoro była mowa o A M X-ach trzydzieści, to mam kilka takich czołgów. No to jest z tej serii tak, tak gazetkowej, czy chyba Wozy Bojowe Świata, czy Czołgi Świata. One są w malowaniu pustynnym, które jest dosyć rzadkie w armii francuskiej. Głównie w wersji eksportowej były tak malowane, ale też zdarzały się takie malowania w armii francuskiej. To pokażę, ile ich mam. Mam jeszcze oczywiście te A M X-y trzydzieści, które chcę zrobić w barwach francuskich, tych natowskich, trójkolorowych. Tylko ich po prostu jeszcze nie domalowałem. Natomiast tutaj mam te pustynne. Dobrze, nie będę tego wkładał. Tu wchodzi jeszcze jedna wieża, czyli dwa, cztery, sześć sztuk, tak? Skoro jesteśmy przy tej konstrukcji, to kolejny pojazd, jaki jest na tym podwoziu, mianowicie haubica samobieżna kalibru sto pięćdziesiąt pięć milimetrów, strzelająca amunicją natowską, wystandaryzowaną, właśnie na podwoziu A M X trzydzieści. Mam trzy takie haubice w kamuflażu NATO i mam trzy sztuki, które są malowane na biało, na przykład z wojsk O N Z-owskich, które, nie wiem, stacjonowały w Jugosławii, tak, w latach dziewięćdziesiątych. No, a także w innych częściach świata. To Francuzi swoje pojazdy często przemalowywali, przemalowywali właśnie na biało. O, tu zrobię zbliżenie, żeby było widać, oni są troszkę przebrudzone, tak. Tu mamy te w kamuflażu natowskim, tu mamy takie samo pomalowane na biało. Nawet chyba mają oznaczenia. U N, tak? Łapiemy ostrość. U N, widzicie? Oznaczenia są piękne.
<clears throat> Jeżeli jesteśmy nadal przy tym podwoziu, to chciałbym zaprezentować samobieżne, oddalimy troszeczkę obraz. Dobra. Samobieżne wyrzutnie rakietowe Roland na podwoziu czołgu A M X, A M X trzydzieści. To też jest z jakiejś serii gazetkowej, także no nie byłem tu zbytnio ambitny, jeżeli chodzi o armię francuską. E, nie kupowałem zestawów, nie robiłem ich, nie robiłem modeli od podstaw. Mam kilka wydruków, mam kilka konwersji, a reszta to są jakieś gotowce. Skoro jesteśmy przy czołgach, to muszę zaprezentować swoje czołgi Leclerc. To jest, są czołgi, modele takiej firmy Galaxy. Ona chyba już nie istnieje, chociaż chyba można na AliExpressie jeszcze, jeszcze można dostać te modele, tak? One są dosyć uproszczone, ja je waloryzowałem, dodawałem jakieś karabiny maszynowe. Bardzo podobny model też wydał Revell, e, tylko on jest oczywiście dużo dokładniejszy, ma tam e, dwadzieścia razy więcej części do przyklejenia i tak dalej. Dobra. Łapiemy ostrość. Czołg Leclerc, czyli ten najnowszy czołg, który jest w armii francuskiej. Dla wygody otrzymam wieżę oddzielnie, dlatego tam może trochę coś krzywo, bo nie włożyłem jej do końca. A w każdym razie mam sześć tych Leclerców w kamuflażu natowskim, francuskim kamuflażu natowskim. Jak widzicie, to są zupełnie inne barwy. I mam też sześć Leclerców, a nie, przepraszam, pięć Leclerców w białym, w białym malowaniu O N Z-owskim. Że są charakterystyczne dla tej armii. Dobrze, jeszcze pokażę, bo, bo już poza kadrem. Białe Leclerki, prawda? <laughs> Zabawnie to wygląda. Jakby malowanie zimą, chociaż to nie jest zimą, tylko po prostu, żeby były dobrze widoczne O N Z-owskie czołgi. No i co jeszcze mam? Mam M L R S-a amerykańskiego, które to M L R S-y w niewielkiej liczbie przyjęła na uzbrojenie armia francuska. To też jest model z tej serii gazetkowej Wozy Bojowe Świata, tylko oczywiście odpowiednio przemalowany.
No i zostało mi do pokazania jeszcze samochód pancerny E B R. No, historia tego samochodu jest ciekawa, bo pierwszą, pierwsze chyba dwie sztuki zrobiono jeszcze przed wojną. E, miało wtedy, zdaje się, wieżę z działkiem przeciwpancernym dwadzieścia pięć milimetrów, czyli podstawowym działkiem przeciwpancernym ówczesnym armii francuskiej. No i nawet chyba wzięły udział w walkach. Natomiast po wojnie uznano, że to jest na tyle nowoczesna konstrukcja, że postanowiono kontynuować produkcję i rozwój tych samochodów pancernych. Dostały potem, były wersje z działem siedemdziesiąt pięć, z granatnikiem czy takim moździerzem sześćdziesiąt milimetrów, a chyba ostateczna wersja była z, z działem dziewięćdziesiąt, takim odchudzonym, lekkim działem francuskim kalibru dziewięćdziesiąt milimetrów. No, czyli już poważny kaliber, jeżeli chodzi o samochód pancerny. No dobrze, to chyba wszystko, co miałem do pokazania. Jeszcze zrobimy rzut z lotu ptaka na, na te większe modele francuskie, prawda? Jeszcze powiększymy, czyli tak. Haubice F U jeden, tak? Białe i kolorowe. Czołgi Leclerc w malowaniu natowskim. E, tu mamy Peugeoty P cztery, czyli francuską wersję e, tych Mercedesów G-Wagenów. E, Waba z wyrzutnią przeciwpancernych pocisków kierowanych Mephisto. Samochód pancerny, właściwie ko-, kołowy czołg e, A M X dziesięć R C. Tu mamy wyrzutnie przeciwlotnicze Roland na podwoziu A M X trzydzieści. No tu jakieś takie cywilne samochody dostawcze, które są używane w armii francuskiej. No tu mamy A M X trzydzieści w malowaniu pustynnym. No i Leclerki w malowaniu O Z-owskim i Plejadę zamyka M L R S, czyli wyrzutnia pocisków rakietowych oraz samochód pancerny E B R, które były używane do lat osiemdziesiątych w armii francuskiej. No dobrze, tyle chciałem Wam pokazać. Dajcie w komentarzach znać, co o tym myślicie, o tych moich zbiorach i o wykorzystaniu w ogóle takich modeli w wargamingu. Jak widzicie, ja tutaj pokazuję Wam głównie modele współczesne, bo jakby to był e, główny przedmiot mojego kolekcjonerstwa, tak? Natomiast tam oczywiście mam drugą wojnę światową też, jakiś wcześniejszy okres, Napoleonkę, Średniowiecze, starożytność też w kolejnych filmach będę Wam to pokazywał. Dobrze, dajcie w komentarzach informacje, co chcielibyście zobaczyć w kolejnych filmach. Bardzo chętnie się dostosuję do tego. Zasubskrybujcie, jeżeli nie, jeszcze tego nie zrobiliście. Naciśnijcie łapkę, jeżeli Wam się podobał ten film. I naciśnijcie dzwoneczek, jeżeli chcecie być powiadomieni przez YouTube o kolejnym filmie. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia następnym razem.